Trochę myśli, nie za dużo. Postarzałam się, albo to będzie bardziej sexy, jak to ubiorę. Może na mnie zwrócą uwagę, albo odwrotnie. Ubiorę się tak, żeby nikt na mnie nie zwracał uwagi. Czyli wstyd, czyli problemy z samooceną. W ogóle, że ciągła samoocena, niska, niskie mniemanie o sobie. Te wszystkie emocje jeszcze, strach, depresja, smutek, te wszystkie tak naprawdę egoistyczne emocje przetrwania zatrzymują cię w tych dolnej części centrów energetycznych. One się, prawda, mieszczą. Tam jest dużo energii, bo przecież tam jest seks, tam są twoje jelita, żołądek, wątroba, nadnercza. To są części kortyzolowo-adrenalinowe. To jest czakra druga, czakra, no bo te centra energetyczne to są, odpowiadają czakrom. Używam słowa centra energetyczne, bo ludzie mogą być jacyś nadwrażliwi na czakry. No i jesteś cały czas w tych swoich stanach, emocjach dobrze rozpoznanych i masz tylko te parę myśli. I dochodzi do tego, że te emocje związane z tymi myślami i odwrotnie, emocje, które zamieniają się w umysł, emocje, które po prostu zostają uwięzione w tych centrach energetycznych, gdzie jest dużo ciężej, dużo ciemniej, gdzie jest trudniej żyć. A ciągle te parę myśli całkowicie blokuje cię na to, żeby móc odmienić swoją rzeczywistość. One cię trzymają w przeszłości. Dlatego cały czas wyświetla ci się bardzo podobny film. Jeden facet jest jakimś tam pojebem i za chwilę spotykasz takiego samego, drugiego, kolejnego. Tylko dlatego, że po prostu jesteś uwięziona. A jeżeli chodzi o genetykę, to wtedy jesteś podatna na te wszystkie choroby związane i na w ogóle genetykę twojej rodziny. Jesteś podatna na tak zwaną karmę, jesteś podatna na to wszystko i chcesz zmienić to poprzez ustawienia hellingerowskie, chcesz to zmienić, to wszystko, co możesz zmienić bardzo szybko, gdy zrozumiesz, że to jest w tobie.
Nie jesteś w stanie przez uzdrowienia hellingerowskie zmienić siebie na poziomie wzniosłym, wyższym. Tam, gdzie chcesz iść, tam, gdzie jest dużo więcej energii. Ustawienia hellingerowskie tak znowu dotyczą materii, dotyczą tych ciężkich energii, że się nie zgadzasz, że chcesz coś. Pomyśl, że po prostu geny możesz zmieniać myślami, w związku z czym, jeżeli właściwymi intencjami, więc jeszcze emocjami, które dołożysz do tego, emocjami, które są twórcze, emocjami, które wychodzą ponad splot słoneczny. Czy geny są w takim razie wyrokiem? Nie. Jest jeszcze równowaga chemiczna, czyli odpowiednie odżywianie, 4 szklanki, nawadnianie, prawda, dotlenianie komórek, alkalizacja, uzupełnienie braków odżywczych, najważniejszych witamin, B12, cały B-kompleks, foliany, magnez oczywiście, witamina C i wiele tego typu. Więc jesteśmy teraz przy zmianach genów przy pomocy równowagi chemicznej. No to tak, to co powiedziałam. Równowaga fizyczna, oddychanie, aktywność, ruchomość stawów, bieganie niesamowite. To wszystko wpływa pozytywnie i wcale się nie musi wydarzyć ten gen. Ale jeżeli jest sytuacja, że ten gen, że to wszystko, na co cierpieli twoi przodkowie, gdzieś tam się już objawiło, no to oczywiście równowaga chemiczna i fizyczna jak najbardziej, ale już wtedy nie ma zmiłuj, bezwzględnie trzeba doprowadzić stan twoich emocji, myśli, intencja, jestem zdrowa, jestem bogata, albo mam wszystkiego pod dostatkiem. To jest ten list, to jest to zamówienie do Amazona Wszechświata. No ale musi pojawić się takie uczucie, które pojawia się wtedy, gdy rzeczywiście zdarzają się cuda w twoim życiu.
To uczucie, gdy przynoszą ci dziecko dziesiątkę, to uczucie, to wszystko, co się wydarza i pamiętasz te wzniosłe emocje, które wtedy odczułaś, to teraz sobie trzeba nauczyć się wywołać. Przypomnij sobie, coś tu u Wereszczagina nazywa się wzorcowym stanem. To jest ten stan, który sobie przypominasz, kiedy byłaś najszczęśliwsza. Czyli miej w zanadrzu, przypomnij sobie już wcześniej, miej w zanadrzu przygotowane stany wzorcowe. Kiedy możesz sobie przypomnieć te emocje, które odczuwałaś, tę wzniosłość, to poczucie wolności, tę radość, miłość, taką bezwzględną do wszystkiego. Się na chwilę, gdy jesteśmy zakochani, odczuwamy wzniosłe emocje do całego świata. Wszystkich nagle kochamy, wszystko nam się wydaje łatwiejsze. Przypomnij sobie ten stan, bo ta emocja właśnie to jest ta wzniosła emocja z wysokich centrów energetycznych i ona, ta wdzięczność wesprze twoją intencję. Wtedy twoja intencja będzie dla podświadomości prawdziwa. Bo ta intencja prawidłowo przekazana, jestem zdrowa, ale podparta emocją lęku, niewiary, strachu, nie podeprzesz to właśnie tym stanem wzorcowym, który masz w zanadrzu, przygotowany. Joe Dispenza nie mówi o tym, ale myślę, że zna Wereszczagina. Jeżeli połączysz emocje stanu wzorcowego z intencją, która nie zaczyna się od chcę, i co? I co, jeżeli ty tak utknęłaś w tych emocjach? I co, jeżeli ty jesteś taką materią? No nic, no to doświadcz. Mało skorzystasz, mało zobaczysz, mało ciekawego się zadzieje. Zadzieje się po prostu wszystko zgodnie z rachunkiem prawdopodobieństwa. Wyjdzie to, co jest najbardziej prawdopodobne. I będziesz mówiła, że fatalizm Kubusia fatalisty, nazwisko wizytówka, to tylko to jest, że to wszystko ustalone, z góry zapisane. No to tak nie jest. Baza danych z której możesz zaczerpnąć, jest nieskończenie wielka. Ale oczywiście nie zaczerpniesz takiej drogi, jeżeli nie włożysz w to odpowiedniej pracy, bo prawo inne duchowe, przyczynowo i skutkowe mówi, że przyczyna i skutek. Obojętnie. Ktoś powie, ale to się zadziało nagle. No bo przyczyna może ci jest nieznana, ale ona już była wypracowana przez wiele lat twojego treningu, twojej siły wzmacniania, twojej pracy ze swoimi emocjami. Bo głupio jest tak pomyśleć, że po prostu ciągle myślisz o tym samym. Głupio jest tak powiedzieć, szczególnie jak jesteś osobą inteligentną, wykształconą i nagle myślisz ciągle o jakimś wkurzona, jak na jakiś kran cieknący, albo jak nie kran, to sąsiad, a jak nie, to mąż, który nie spełnia oczekiwań. Więc głupio sobie tak uświadomić, że przez te myśli, te kilka myśli, te emocje trzymają cię w tych centrach energetycznych przetrwania egoistycznych, tych, które tam jest dużo energii zgromadzonej, ale można powiedzieć uwięzionej. Uwięzionej, nie korzystasz ze swoich możliwości cudownych, a przecież jesteś cudem. Cudem. Jesteś częścią absolutu, jesteś cudem. Masz wolną wolę, możesz to wszystko robić. No i tutaj ludziom inteligentnym przychodzą z pomocą książki, które czytają, pozwalają im myśleć o czym innym. Jak piszą, prawda, tworzą, przenoszą się wtedy w inny świat, wchodzą w tak zwane flow. I to flow ich ratuje. To flow ratuje rybaka, który całkowicie skupia się na merlinie, a potem, żeby go nie zjadły rekiny, robi działa. Działa, nie boi się, tylko pojawia się myśl, aha, tu są rekiny, a ja wlokę ogromną rybę za łódką. To co ja mogę zrobić? Aha, mogę to zrobić, mogę tamto zrobić. I myśli, prawda? I działa. I płynie tą łódką. Płynie, rozumiesz to? A ty co robisz? Leżysz w łóżku. Zamiast spać snem sprawiedliwego, ty nie możesz zasnąć, bo rozmyślasz cały czas o minionym dniu, o jakichś beznadziejach. Gdybyś to jeszcze myślała o tym wynalazku, o tym artykule, który zaraz rano napiszesz i idziesz spać tylko z rozsądku, bo tak naprawdę marzysz, żeby już robić, działać, robić to, co To, czym żyjesz, co jest dla ciebie po prostu i to cię ratuje, rozumiesz? To ratuje też te osoby, które tak bardzo się boją, nie potrafią, po prostu to jest metoda. Nawet to bieganie może <clears throat> ciągle kręcić się wokół tych samych myśli. I dotąd będzie się kręciło do tych samych myśli. Dotąd będzie cię więziło ciągle, ciągle i ciągle. Aż w pewnym momencie kolejny krok nagle sprawi, że wejdziesz w ten flow. Chociaż na chwilę zapomnisz. I wtedy ta twoja intencja, jeżeli jest dobrze ułożona, zostanie przepchnięta, rozumiesz? Przepchnięta. Przepchnięta w kolejce do realizacji. Nie wszystko się od razu realizuje. Amazon Wszechświata może troszeczkę spowolnić, ale jeżeli jest to bardzo poważna firma, bo to jesteś ty, ty, ty kiedyś, ty jutro, ty zawsze, to wiedz, że ta paczka przyjdzie do ciebie. A że ciągle rozpakowujesz paczki nie te, nie takie, no to wszystko dlatego, że twoje emocje są uwięzione w materii, w tych niskich, że nie korzystasz z tych wzlotów. Moja rada jest taka, trudno jest tak przestać myśleć o tych paru myślach, które tak zawładnęły tobą. Lęk, strach, co to będzie, kasa, zdrowie, partner, czy on mnie kocha, czy mnie nie kocha, starość, choroby, to wszystko, to wszystko. Trudno jest nagle tak zacząć, ale można zauważać, że o tym myślisz, to raz, a dwa, zająć czymś umysł. Zajmij czymś umysł. Pojawią się inne myśli. Dlatego tak namawiam, jeżeli jesteś dosyć osobą niskich lotów intelektualnych, po prostu oglądaj komedię. I zajmij czymś myśli. Jeżeli jesteś wyższych lotów intelektualnych, to Matrix nie. Rozśmiesz się czymś innym. Przeczytaj książkę dowcipną, bystrą. Wyobraź sobie, zacznij ćwiczyć wyobraźnię. Ludzie bez wyobraźni albo z małą wyobraźnią nawet nie potrafią dokładnie zwizualizować, zobaczyć swojego marzenia. Nie potrafią marzyć. Ale Wiem, że tutaj ja nie mam takich słuchaczy, czytelników, ale dla nich też jest droga. Jest droga jak najbardziej. Intelekt to nie wszystko, ale bardzo pomaga, dlatego zadbaj o swój mózg. Dbaj o mózg. Omega-3, 4 szklanki, hemprotein do czwartej szklanki. To jest piękny zestaw kwasów antyzapalnych, omega-3 i prozapalnych w niewielkich ilościach omega-6, dobrze zestawione razem w odpowiednich proporcjach. Także woda, nawadniaj się, głowa, twój mózg. Dlatego czaszka jest taka twarda, bo ona jest jakby czerepem, jest jakby saganem, rozumiesz? To ta przenośnia ma sens. Nie tylko, że jest śmieszna, ale ma sens, bo ty jesteś płynna w głowie. Twój mózg jest płynny. To jest taka bardziej, no nie wiem, galareta, coś takiego. Ponieważ ta woda jest najlepszym przewodnikiem. A ty nie chcesz stosować 4 szklanek, bo nie możesz wypić rano litra po odwodnieniu nocnym, kiedy odwodniłaś się znacznie więcej niż litr. Ale ty nie możesz. Właśnie nie możesz, bo ty jesteś ego, ty jesteś uwięziony, masz te wszystkie emocje tam nisko i po prostu jesteś taka materialna i nie możesz. Nie możesz przez to przeskoczyć. A przecież, zobacz, przecież mózg to jest prąd. Te wszystkie połączenia, te wszystkie alkalizacje, to są wolty. Rozumiesz, to są wolty, ampery, to jest prąd, natężenia prądu. I wyobraź sobie, co jest, gdy jest burza, a ty jesteś w jeziorze, a burza jest na drugim końcu jeziora. Jeżeli piorun trafi w taflę, wówczas możesz być porażona prądem, prawda? Kłusownicy na węgorze wiedzą o tym. No i to samo jest tutaj. Jeżeli ty masz suchy mózg, sucho w głowie, to przecież nie zachodzą te połączenia nerwowe, nowe szczególnie, a chodzi nam przecież o nowe myślenie, o nowe myśli, o nowe połączenie. Na koniec opowiem historię mrożącą krew w żyłach. Był taki zabieg lobotomia. Już się go nie robi. Polegał on na tym, czasami robiono się go przymusowo przestępcom, a niektórzy bardzo cierpiący na problemy psychiczne sami się też do niego zgłaszali. To jakiś koszmar po prostu. Usypiano. Nawet wcześniej po prostu gość zasypiał, nawet nie wiedział, że to się będzie działo. Przez sen, jak spał, wprowadzano mu narkozę i przez gałkę oczną nad powieką wprowadzano Jakiś przyrząd, który dostawał się poprzez taką najmniejszą część czaszki do płatu czołowego. Przez dłuższy czas uważano, że w ogóle on jest tak nie za bardzo potrzebny. I oni, a tam jest twoja osobowość w tym płacie czołowym. I był niszczony. Po prostu tak coś tam grzebano, on się niszczył. I potem objawami były na końcu ostatecznie, to już było totalne zamiana człowieka w zwierzątko. Ale na początku to były właśnie kilka myśli, mało myśli, bardzo takie emocje silne z nimi związane, takie, ale też poczucie bezsilności. Cokolwiek taki człowiek zaczynał robić, zaraz przestawał, nie miał w ogóle takiej silnej woli, w ogóle nic. I potem w ogóle to wszystko już zamierało. Ale można powiedzieć, że tymi kilkoma myślami ciągle trzymania, uwięzienia emocji w tych niskich centrach energetycznych, w tych niskich czakrach, powoduje to, że ty sama na sobie, że ty sam na sobie robisz tą lobotomię. No, to jest takie ostre, ale czasami trzeba tak ostro powiedzieć człowiekowi. Z osobowościami, które tworzą emocje, które nas więżą cały czas w tej samej przeszłości. Ciągle i ciągle wyświetla nam się bardzo podobna rzeczywistość. Więc zapraszam do medytacji. Pierwsza rzecz, od czego zacznij. Włącz sobie wzniosłą muzykę, melodię. Włącz sobie muzykę o odpowiedniej częstotliwości. To jest ta muzyka, prawda? Nie te samochody, tylko szum fal, śpiew ptaków, uderzenia deszczu i pobłogosław. Zacznij błogosławić poszczególne centra energetyczne. Zacznij od dołu. Tam jest bardzo dużo energii, też twórczej, bo przecież tam powstają i rodzą się stamtąd dzieci. Więc czerwono, czerwono, zobacz to światło, niech to światło rozleje się, potem idź trochę wyżej. Drugie centrum energetyczne, druga czakra odpowiedzialna za twój żołądek, jelita, za przeciekanie jelit, za wszystkie, za refluksy, za to wszystko, ta druga czakra, za wątrobę, za nerki, za trzustkę, za to wszystko. Tutaj siedzi pomarańczowo, pomarańczowo. Potem wejdź wyżej.
Tutaj już, jeszcze w tej drugiej czakrze też masz nadnercza. Tam już są nadnercza. Jeszcze splot słoneczny należy do czakr materialnych. Tam już jest więcej energii, no takiej ulotnej, prawda, energii jako takiej, czyli fali. Tam jest mniej materii, ale to też u Hawkinsa on to nazywa czakrą odwagi, splot słoneczny to jest żółte, to jest żółte jak słońce i przypisuje mu liczbę 200. Przypomnę, że wstyd w skali Hawkinsa no to jest 30, apatia 20, 0. Sama sobie dopowiedz, to już jest po prostu wylogowanie z systemu, z gry. Ale tak naprawdę te wzniosłe, wszystkie altruistyczne emocje wiążą się już na zielono, prawda? To jest to centrum energetyczne umiejscowione za mostkiem, potem w okolicach tarczycy, tutaj w przełyku masz niebieska, potem masz trzecie oko, czyli szyszynka, środek mózgu, czakra sprawcza, bardzo. Jak tam już potrafisz w tym indygo się pojawić. Błogosław to wszystko po kolei. Zieleń, żółć, pomarańcz, czerwień. Od tego zaczynasz. Jedziesz do góry, bo to przepychasz przez to błogosławieństwo, tę energię. Te uwięzione emocje wypuszczasz, pozwalasz im znowu zamienić się w inne emocje. Dość z tym tylko przetrwaniem. No i idziesz tam wyżej i wyżej i wtedy pojawia się w końcu no, fiolet, róż, prawda? Jesteś już tutaj, błogosław to wszystko, a na końcu pobłogosław to światło, tę własną latarnię, tą część absolutu, którą jesteś i w ogóle cały absolut. I wtedy zaczniesz być istotą świetlistą. Jak będziesz to praktykować. Po prostu wydobądź się, wydobądź się, bo tylko wtedy możesz zacząć wyświetlać nową rzeczywistość, inną. Możesz zmienić swoje geny. Nie musisz się w ogóle martwić tym, gdzie się zalogowałaś, co się w domu działo, jakie choroby panowały, co oni jedli. No i dochodzisz do takiego momentu, <laughs> Ale o tym ci nie będę mówić, bo jeszcze się tego uczepisz. Że nie ma znaczenia, co jesz. I tak, mięso to wiadomo, że odpadnie, ssaki to wszystko, no bo jak? One są na energiach przetrwania, więc po co sobie to coś takiego? Nie przyjdzie ci nawet coś takiego do głowy. To nawet nie ma co pytać. Po prostu tak jest. Na tym kończę. Czekają teraz schody, 12 minut schodów. Schody do nieba. Treningu. Idę zostawić te ciuchy i wskakuję tutaj do tego basenu. Nie jest chlorowany i nie jest ogrzewany.